Witajcie! Coraz częściej spożywa się tak zwaną wodę z sokiem z cytrynowym i ocet jabłkowy rozcieńczony w wodzie, ponieważ są to produkty reklamowane jako oczyszczające organizm, odkwaszające organizm, ale także poprawiające apetyt, odtruwające, czyli wiążące metale ciężkie i również dostarczające wiele różnych składników odżywczych, a ponadto działające przeciwzapalnie i bakteriobójczo, ale nawet jako środki pomagające w odchudzaniu. Ile w tym wszystkim jest prawdy? Zacznijmy może właśnie od soku z cytryny, który bardzo chętnie spożywany jest na czczo po przebudzeniu w postaci właśnie wody z sokiem z cytryny na czczo przez wiele różnych osób jako element racjonalnej, zdrowej diety. Cytryna zawiera w sobie przede wszystkim kwasy organiczne, takie jak kwas cytrynowy, kwas jabłkowy, małą ilość innych kwasów organicznych. Zawiera trochę potasu, sodu, natomiast zawiera także bioflawonoidy, między innymi diosminę, hesperydynę i olejki eteryczne i związki terpenowe, które nadają jej charakterystyczny smak i zapach. Natomiast zawartość witamin i składników mineralnych, poza witaminą C, której nie jest wcale aż tak dużo, bo sześćdziesiąt miligramów na sto gramów, na przykład ym, dzika róża czy natka pietruszki zawierają znacznie więcej witaminy C, to jednak należy zwrócić uwagę, że pozostałych witamin i składników mineralnych jest w cytrynie zdecydowanie mało i nie pokrywają one zapotrzebowania na te składniki. Generalnie cytryna jest uboga w składniki mineralne i w witaminy. Natomiast warto zwrócić uwagę, że zawiera ze wszystkich cytrusów największą ilość kwasu cytrynowego, bo około osiem procent całej swojej objętości. Kwas cytrynowy ma podobną strukturę do kwasu hydroksycytrynowego, który jest stosowany jako suplement w odchudzaniu. Mianowicie kwas cytrynowy i hydroksycytrynowy działają kompetycyjnie, czyli konkurują względem siebie i powodują zahamowanie tak zwanej liazy A T P cytrynianowej, odpowiadającej za rozkład cytrynianów do szczawiooctanu, a także jednostek acetylo-C O A. Z jednostek acetylo-C O A powstaje tłuszcz. W związku z tym, jeżeli dochodzi do zahamowania tego enzymu, dochodzi również do zmniejszonego wytwarzania tłuszczu. I w ten sposób kwas cytrynowy jest reklamowany, czy cytryna jako związek, jako lek, jako suplement, czy jako produkt wspomagający odchudzanie. <clears throat> Ponadto należy zwrócić uwagę, że olejki eteryczne zawarte w cytrynie, takie jak na przykład limonen, geraniol, istotnie zwiększają i poprawiają apetyt. Działają słabo, raczej bakteriobójczo i odkażająco na przewód pokarmowy, dlatego że są bardzo szybko wchłaniane już w żołądku i nie docierają do niższych odcinków jelita grubego. W związku z tym na pewno spożywanie cytryny może stanowić element racjonalnej, zdrowej diety. Natomiast na pewno należy zwrócić uwagę na to, że cytryna sama w sobie może także być produktem uczulającym, powodującym u niektórych osób alergię. Ze względu na dużą zawartość kwasów organicznych może działać lekko przeczyszczająco, czyli jest polecana osobom, które cierpią na przewlekłe, zwłaszcza czynnościowe czy spastyczne zaparcia, ponieważ kwasy organiczne zwiększają ciśnienie osmotyczne w obrębie jelit, utrudniając zwrotne wchłanianie wody, w związku z tym zwiększa się objętość wody w stolcu. Natomiast cytryna niestety u niektórych osób może powodować problemy związane ze skórą. Oprócz pokrzywki alergicznej może również powodować wyprysk na twarzy, nasilenie się objawów trądzikowych. Niestety tak na niektóre osoby mogą działać produkty kwaśne. Cytryna zwiększa wydzielanie soku żołądkowego, w związku z tym w chorobie wrzodowej może nasilać takie działania jak na przykład bóle żołądka czy wystąpienie zgagi. Niemniej w niestrawności czynnościowej może pomagać, wzmacnia bowiem apetyt, jest typowym pobudzaczem. Kwasy organiczne zawarte w cytrynie uszkadzają szkliwo zębów, prowadzą do tak zwanych korozji i abrazji. W związku z tym zaleca się po spożyciu cytryny czy wody z cytryną wypłukanie jamy ustnej, spożycie, znaczy spożycie, zastosowanie bezcukrowej gumy do żucia zawierającej na przykład ksylitol. W związku z tym należy podkreślić, że cytryna ma pewne właściwości prozdrowotne i może stanowić element racjonalnej diety, ale jej cudotwórcze właściwości są przeceniane. Natomiast zastanówmy się teraz nad octem jabłkowym. Ocet jabłkowy niewątpliwie jest produktem przetworzonym. W wyniku powstaje w wyniku najpierw fermentacji, produkcji alkoholu, a później z tego produktu powstaje ocet jabłkowy zawierający sześć do dziesięciu procent kwasu octowego. Podobnie jak cytryna, ocet jabłkowy bardzo uszkadza szkliwo zębów. Ponadto, podobnie jak cytryna jest pobudzaczem, czyli zwiększa wydzielanie soku żołądkowego, może działać korzystnie przy niestrawności, zwłaszcza przy spożyciu pokarmów ciężkostrawnych, wzdymających, tłustych.
Przyspiesza opróżnianie żołądka, w związku z tym poprawia apetyt, ale jednocześnie, moi drodzy, należy zwrócić uwagę, że działa drażniąco w przebiegu choroby wrzodowej żołądka i dwunastnicy oraz może podrażniać bardziej niż sok z cytryny błonę śluzową żołądka. Dlatego u niektórych osób obserwuje się właśnie spadek apetytu po spożyciu octu jabłkowego, oczywiście rozcieńczonego, czym tłumaczy się między innymi jego potencjalne właściwości redukujące masę ciała. Nie ma tutaj to związku z samym działaniem octu jabłkowego, ale właśnie ze zmniejszeniem apetytu w wyniku drażniącego działania kwasu octowego. Natomiast istnieją pojedyncze badania, że ocet jabłkowy spożywany przez kilka miesięcy zmniejszał insulino, insulinooporność, dlatego że spożycie octu jabłkowego po posiłku bogato węglowodanowym zmniejsza indeks glikemiczny tych, tego posiłku, to znaczy utrudnia wchłanianie glukozy, w związku z tym obniża glikemię i dlatego może być zalecany w niewielkich ilościach dla osób chorujących na cukrzycę. Ponadto spożywanie octu jabłkowego prowadziło niekiedy do poprawy parametrów gospodarki lipidowej, zwiększenia zwłaszcza się frakcji transportowej cholesterolu z grupy H D L, czyli o tak zwanej wysokiej gęstości. Natomiast warto tutaj zwrócić uwagę, że sam ocet jabłkowy nie jest produktem, który oczyszcza organizm. W przypadku cytryny rzeczywiście cytryniany, kwas cytrynowy jest związkiem chelatującym. On wiąże wapń, magnez. Cytryniany wapnia i magnezu są dobrze przyswajane z przewodu pokarmowego. We krwi jednak wiąże również inne składniki mineralne, które są dosyć łatwo z drugiej strony wydalane z moczem. Natomiast nie ma kwas jabłkowy i kwas cytrynowy jakichś właściwości oczyszczających organizm, dlatego że toksyny zawarte na przykład w tkance tłuszczowej, zwłaszcza na przykład w obrębie trzewi, w obrębie na przykład tkanki nerwowej, nie są wychwytywane przez kwas cytrynowy, który jest związkiem hydrofilnym i nie przenika do, do tkanki <clears throat> tłuszczowej. W związku z tym może on wiązać niektóre mikro i makroelementy, tworzyć z nimi chelaty, ułatwiać ich wchłanianie, ale z drugiej strony również te związki w postaci cytrynianów są dosyć szybko wydalane z moczem. Natomiast kwas octowy w occie jabłkowym nie ma takich właściwości. Sam ocet jabłkowy nie jest źródłem witamin i składników mineralnych, ponieważ w kwaśnym środowisku większość witamin ulega szybkiej degradacji. Może zawierać niewielką ilość witamin z grupy B, witaminę P P, witaminę P, czyli rutynę, może zawierać także trochę witaminy C, sód i potas, ale nie są to bardzo duże ilości, biorąc pod uwagę spożycie octu jabł-, octu jabłkowego w ciągu dnia, czyli jedną, dwie łyżki stołowe u osób, które go stosują, nie są to ilości, które w jakiś sposób pokrywałyby dobowe zapotrzebowanie, a mogą stanowić trzy do pięciu procent całkowitego dobowego zapotrzebowania.
W związku z tym, podsumowując, woda z cytryną może być racjonalnym elementem diety. Ocet jabłkowy powinien być spożywany z ograniczeniem, również ze względu na działanie drażniące na błonę śluzową żołądka i niszczące na szkliwo zębów. Ponadto w badaniach na modelach zwierzęcych, na przykład u myszy za pomocą kwasu octowego i za pomocą S D S, czyli siarczanu dodecylu sodu, wywołuje się eksperymentalnie colitis ulcerosa. W związku z tym ocet jabłkowy jest raczej niewskazany u osób z problemami y, dotyczącymi błony śluzowej jelit, chorujących na chorobę Leśniowskiego, Crohna czy colitis ulcerosa. Ale niewielka ilość octu jabłkowego dodawana na przykład do sałatki czy w rozcieńczeniu z wodą może być składnikiem również racjonalnej diety. To wszystko w tym temacie. Pozdrawiam Was. Cześć.